Nie mam siły już na nic.
Nic z tego nie rozumiem.
Ciężko mi się skupić.
Nie potrafię nic napisać.
My nie dopuszczamy do takiej sytuacji, dlatego też ochoczo przystąpiliśmy do akcji 8 listopada.
Zawsze pamiętamy o myciu rąk. Owoce przed zjedzeniem również myjemy.
Postanowiliśmy również zrobić owocowe szaszłyki, a wykorzystaliśmy do tego mandarynki, banany i jabłka.
Na naszym stole pojawiły się ogórki, pomidory, serki, pieczywo ciemne, wędliny, jajka, sałata, a także szczypiorek.
Przygotowanymi przez nas kanapkami i owocami poczęstowaliśmy naszych kolegów i nasze koleżanki, każdemu przypominając, że drugie śniadanie jest tak samo ważne jak pierwsze.
Akcja z 8 listopada nie była jedyną, jaka dzieje się w naszej szkole. Dzieci z klas najmłodszych codziennie spożywają ciepłe napoje oraz wspólnie jedzą śniadania. Szkoła także uczestniczy w akcji Owoce i warzywa, a także w akcji Pij mleko.
Często uczestniczymy w takich akcjach. Pomagają nam w nich starsi uczniowie z gimnazjum, którzy pracują nad takim specjalnym edukacyjnym projektem. Mieliśmy już zdrowe poniedziałki, wyciskaliśmy pyszne soki oraz robiliśmy owocowe jogurty.
Mam tyle energii w sobie.
Reguły ortograficzne to nic trudnego.
Radzę sobie z każdym zadaniem.